Witajcie kochani, tu Meri.
I Mario. No i miksik zdrapkowy składający się dzisiaj z Cash Royal, Sherry trzy siódemki, Rubiny, Szafiry i Wielkie Granie. Zobaczymy, co te lot, czym nas dzisiaj lotto obdarzy. Czy będzie jakieś przełamanie passy? No zobaczymy.
No, to Sherry takie senie.
Oby. A, różnie to każda zdrapka może mieć.
Właściwie <laughs> wszystkie takie se, bo nie chcą dać.
No właśnie.
Ale może dzisiaj zobaczymy, czy coś padnie, czy nie jednak. Czy lotto nas nie lubi, czy co.
No to możesz spróbować zacząć.
Zobaczymy. To pierwsza.
No a jak?
Kto ostatnio pierwszy był?
Ja?
Aha, pamiętasz dobrze. Dobrze, Sherry siedem siedem siedem, numerkiem piętnastym. Patrzę, druga zdrapka moja też ma numer piętnasty.
A. No to dobra, to tak, oby jak najwięcej tych siódemek.
No, no to szukamy co? Siódemek.
Tak trochę najwyżej.
Oj, oj, oj.
O tu. Okej.
Dobra. Nie będę chyba czytać, bo bez sensu, tylko szukamy czarnej siódemki. Tu nie mamy. Też nie mamy. Nie ma nic.
O jest, dobra, to nie.
Jest!
Uf, to już na prawo na razie nie jedź.
Ufu! Dobrze. To teraz spokojnie.
O, druga.
Jest druga. No to piętnasteczka. dziesięć złotych mamy. Dobrze. Teraz druga linia. Delikatnie, nie ma. To będą te dwie, nie?
Pewnie tak.
Nie ma. Nie ma. Nie ma. Nie ma. Nie ma. I ostatnia. Nie ma. No ale są tutaj dwie, czyli dyszka i dwadzieścia.
A, czyli trzy dyszki. No to całkiem dobrze.
Trzydzieści. No to piękna piętnasteczka.
No to już dobry początek.
No to tutaj już jest dobrze, bo <clears throat> jak na razie trzy dychy, na razie dyszka jest jakby na minus jeszcze, tak?
No to ja zobaczę, co się kryje w rubiny i szafiry z numerem dwudziestym pierwszym. Czy uda mi się jak, jakieś sztabki znaleźć, a może jakiś kuferek.
No.
I zobaczmy. A mamy tak dwadzieścia dziewięć, pięćdziesiąt sześć, pięćdziesiąt siedem, trzydzieści sześć i trzynaście.
Trzymam mocno kciuki. No.
A co się kryje tu niżej? czterdzieści pięć na początek, czternaście, blisko, blisko, jedenaście, pięćdziesiąt pięć, dwadzieścia dwa, pięćdziesiąt dwa, pięćdziesiąt trzy, czterdzieści osiem, czterdzieści cztery, no czterdzieści to w ogóle nie mamy, dwadzieścia jeden, dwa, o jest!
Ajaj. Też blisko. To kurczę, to pięćdziesiątka. <laughs> Mhm. Dajcie. A jest, jest! A ja powiedziałam, dajcie coś już.
Jest dwadzieścia dziewięć, super, czterdzieści trzy, dwadzieścia siedem, trzydzieści siedem i dwadzieścia trzy.
Może jeszcze jedna.
No i został ostatni rządek. czterdzieści jeden, dwadzieścia cztery, siedemnaście, dwadzieścia osiem i na koniec osiemnaście. A dwadzieścia dziewięć skrywa? Uuu, dwadzieścia pięć złotych.
O!
No całkiem, całkiem.
A coś jeszcze? Nie miałeś dwóch?
Nie, jedna.
Jedno czy mówiłeś dwa?
Jedną miałem.
Ale ładnie.
Jeszcze zobaczymy ewentualnie wobec tego.
Ja nie znam kontrolny.
Ja też nie pamiętam. Ale jak ktoś z widzów pamięta, to będzie dla weryfikacji. Mamy dwa razy M.
Pięknie, to mamy plus piętnaście, tak?
No to już teraz tak. Tak, to już teraz tak.
Ale jeszcze ja mam jedną.
No ja też mam jeszcze jedną.
O, to, to kurczę, to dobrze wyszło. <laughs> Nareszcie. Cash Royal. Już mówiłam, właśnie też patrzę, że mam piętnastkę. Mam nadzieję, że też będzie szczęśliwa.
I monetki.
Tu szukamy monetek i dolarka. Czy diamenta.
Diamenta.
No, diamenta. Dobra, to patrzymy, czy coś tu jeszcze wyhaczymy. Czekaj, gdzie to tu jest? Tu. trzynaście, czterdzieści pięć. Gdzie są kontrolne? czterdzieści dwa.
Tak jak w tej sąsiedniej.
Aha, też tak.
Mhm.
pięćdziesiąt siedem. No, żebym nie zahaczyła, nie?
No dobrze by było.
czterdzieści trzy, bo ja jestem do tego bardzo zdolna tutaj.
Tak, gdzieś tak mniej więcej, wyżej trochę.
Czekaj.
O, okej.
O tu. Dobra, mamy dwadzieścia siedem, nie ma.
Okay. Też to różnie drukują. Nie mogą się zdecydować, jakie odstępy dać.
dwadzieścia trzy, tak, a mnie to wkurza, bo wtedy nie wiesz, gdzie te kontrolne teraz, nie?
Mhm.
czternaście, jedenaście, pięćdziesiąt osiem, hmm, bliziutko. czterdzieści sześć, czterdzieści siedem, trzydzieści siedem,
To zaraz niech dadzą pięćdziesiąt siedem, ale nie dali.
pięćdziesiąt pięć, masz. czterdzieści dziewięć, pięćdziesiąt sześć, ojeju, bliziutko, dwadzieścia sześć, a ja się już nie denerwuję, bo mamy już plusika. czterdzieści cztery, kolejny boczek, tu trzydzieści pięć, dwadzieścia cztery, jeden mi została jedna linia, szkoda, że ta jeszcze nie daje.
No właśnie, to tak mówię, to tak dziwnie nadrukowują czasami.
trzydzieści sześć, dwadzieścia osiem, dwadzieścia jeden, dwanaście i siedemnaście. Czyli tutaj nic nie ma, to ani nie sprawdzamy, nie?
No nie ma sensu.
Dobra.
To cóż, mi jeszcze zostało wielkie granie. Zdrapeczka jest z numerem osiemnastym. Tu będę szukał monet albo gwiazdy. I cóż, popatrzmy.
No to jeszcze tutaj coś może wylosujesz.
I mamy tak szesnaście, trzydzieści sześć, czterdzieści sześć, dwadzieścia dwa i dwadzieścia pięć.
Oj. Wydrapiesz.
Co kryje się tutaj niżej? A, pięćdziesiąt sześć. No tak, do tych szóstek pasując.
<laughs>
czterdzieści pięć, nie, nie.
Nie, nie.
dwadzieścia dziewięć, a tam było dobre w tamtej zdrapce. czterdzieści osiem, czterdzieści cztery, piętnaście, czterdzieści siedem, dwadzieścia sześć, no to tu blisko do tej rodzinki by pasowało, trzydzieści jeden i pięćdziesiąt siedem.
Jeju. No.
Zostały dwa rządki. pięćdziesiąt jeden, no pięćdziesiąt to w ogóle nie mamy.
Jeszcze nadzieja.
czterdzieści dziewięć, pięćdziesiąt cztery, pięćdziesiąt trzy, po co tak wysoko?
<laughs>
trzydzieści siedem i czterdzieści jeden, to w ostatnim rzędzie dwadzieścia trzy, dwadzieścia siedem, dwadzieścia jeden blisko i na koniec pięćdziesiąt dwa.
To to drukował. <laughs> No.
No to tutaj już też nic nie jest tak źle.
Ale nie jest tak źle.
Dwie zdrapeczki okazały się puste, ale dwie wygrały.
Przegrały, ale dwie wygrały. Proszę bardzo.
Jedna z nich dała dwadzieścia pięć złotych, a druga trzydzieści. No także nie jest źle.
Mam, tak, ja mam trzydzieści, masz dwadzieścia pięć, mamy pięćdziesiąt pięć, czyli piętnaście wkładów mamy do przodu.
Do przodu. Tak.
Także ten odcinek mi się spodobał, tak może być, tak mogłoby być zawsze. Nie musi być na bogato, wysokie wygrane, ale żeby, żeby się zwracało chociaż, no nie?
No, ale lotto jest prze... Ale lotto jest przewrotne. Mhm.
No także tutaj z tym odcinkiem to się cieszymy, że chociaż coś mamy wygrane. Także kochani, zapraszamy na nasze kolejne odcinki. Życzymy Wam przede wszystkim zdróweczka, dużo słoneczka
I wysokich wygranych.
i właśnie, to najważniejsze, wysokich wygranych. Trzymajcie się, kochani.
Do zobaczenia. Pa.
Do zobaczenia, pa pa!